Witam Was, moje kochane słoneczka. Dziękuję, że znowu jesteście w kolejnym naszym odcinku. Dzisiaj chcę Wam pokazać popularny deser w Japonii, Coffee jelly. Ale może najpierw posłuchamy, co ma do powiedzenia nasza asystentka,
Serdecznie zapraszam do subskrypcji i pozostawieniu dzwoneczka na tym kanale, by pozostać na dłużej z tą super pozytywnie zwariowaną rodziną.
ponieważ ten napój taki ma wyraz właśnie halloweenowy, dlatego chcę Wam go pokazać. Potrzebujemy miseczkę, żelatynę taką na litr wody, przygotowaną gorącą wodę, ale tak ja do żelatyny zawsze chwilę czekam, żeby ona podstygła. Dałam łyżkę kawy i cukier. No i cóż, dajemy do naszej wody, może najpierw sypię kawę. O, trzeba troszeczkę, chyba była szklaneczka wilgotna, ale to nic. Dam cukru, może dwie łyżeczki.
Zależy do smaku, jak to chce, żeby.
Tak, jak to mocne. I teraz sypujemy naszą żelatynę i intensywnie mieszamy, aż się nam grudeczki rozpuszczą. Musimy troszeczkę to długo rozmieszać. Hałasu to robi, ale kochani, czego nie zrobimy dla tradycji, nie? <laughs> Dobra, ja to wleję do tej miseczki. Myślę, że już te grudeczki się rozpuściły. Tak, o. I tą żelatynkę z tą kawą i z tym cukrem zostawiamy w chłodnym miejscu, no prawdopodobnie aż do następnego dnia, bo wtedy najlepiej się zetnie. Także myślę, że na chwilę się pożegnamy i jak to będzie już sztywne, to zobaczymy, co dalej będziemy robić. No a więc kończymy nasz mroczny japoński deser, czyli galaretka nam się zestygła bardzo ładnie. Musimy ją pokroić w takie krateczki, tylko równe, a ja mam scentrowane oko. O, tak sobie to pokroimy. Całą galaretkę. Tak, i mamy... O, i w drugą stronę. Może zobaczymy się, jak ja to wszystko pokroję i wtedy pokażę, co dalej.
Tak to wygląda, nasze kosteczki wrzucone do naczynia, czyli do kieliszka. Teraz wlewamy sobie mleko skondensowane, może nie tak.
Bo nie mówiłaś o tych dwóch składnikach na początku, Kondoliza, więc co tu mamy?
Mleko skondensowane i śmietankę 18%.
I śmietanka.
I to sobie mieszamy, też całego nie dam, bo to są dwa kieliszeczki, będzie na następny raz. Wymieszam to. No, takie gęste jest. O. No i jak wiemy, mleko skondensowane jest bardzo słodkie, więc nasze galaretki nie są słodkie, mało słodkie są. I zalewamy sobie. O, pięknie. Tak to właśnie ma wyglądać. Oj, za dużo wlałam, ale zaraz spłynie. Raczej wystarczy. Proszę bardzo, tak wyglądają nasze desery. Tu tylko sobie wytrzemy, bo przeleciało. I kochani, zachęcam do spróbowania, do zrobienia takiego. A, jeszcze najważniejsze, moi drodzy, no nasze te rureczki, proszę, cały urok. No już nie będę brała do ręki może, bo już wzięłam. Albo dobra, haj będzie. Proszę bardzo, zachęcam jeszcze raz do zrobienia sobie takiego deseru, spróbowania mroczne, bo czarne, białym. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek z naszym gotowaniem.